Na Węgrzech jest mniejszość chińska, o czym prawie nie wiemy. Mianowicie na przełomie lat 80. i 90. Węgry otworzyły swoje granice. Chińczycy to wyczuli i zaczęli tysiącami, oceniało się, że w pewnym momencie prawie 50 tysięcy via Rumunia, jeszcze były takie linie lotnicze, Tarom się nazywały, przylatywali do Rumunii i potem przez zieloną granicę i utworzyli mniejszość. I ówczesny minister spraw zagranicznych Géza Jeszeński musiał szybko jechać do Pekinu, żeby reżim wizowy z powrotem przywrócić. Natomiast na Węgrzech jest mniejszość chińska i ją widać. Nawet istnieje w Budapeszcie dwujęzyczna szkoła podstawowa. Jak premier Chin Li Keqiang przyjechał, to tę szkołę odwiedzał. To jest po pierwsze. Po drugie, na Węgrzech jest, i to jest potwierdzone, najwięcej instytucji chińskich w całej Europie Środkowej i stosunek do Chin Pragi i Budapesztu są skrajnie przeciwstawne w tej chwili, bo przecież mieliśmy teraz Vystrčila, który pojechał z oficjalną wizytą na Tajwan, natomiast Viktor Orban całkowicie trzyma się linii Pekinu, za co jest chwalony i co więcej, i to jest istotne, zaczęły przybywać coraz większe pieniądze w ramach Keleti-Nyitás, wspomniałem już tego otwarcia strategii na wschód. W ramach tej strategii 16+1 czy 17+1 dzisiaj, takim okrętem flagowym tej miała być inwestycja szybkie pociągi łączące Belgrad z Budapesztem. I dopiero wiosną tego roku, podczas pandemii, podpisano wreszcie kontrakt, że będzie on zrealizowany z pieniędzy chińskich. Ten też, podobnie jak elektrownię Paks, ukryto i myślę, że to dużo wyjaśnia, że to są nietransparentne projekty, propozycje, transakcje i formuły, które zresztą doprowadziły do jednego spektakularnego, wielkiego pęknięcia kiedyś w Fideszie, kiedy Viktor Orban brutalnie pokłócił się. Balint Magyar ze znanej książki również czytelnikowi polskiemu powiedziałby, jak to w mafii. Viktor Orban pokłócił się z twórcą imperium biznesowego Fideszu, Lajoszem Simiczką. No i Orban wygrał. I w tej chwili było tu pytanie jeszcze jedno, bo też mam podgląd na czat, czy Co by się stało, gdyby Orban przestał rządzić? Otóż ja już powiedziałem na samym wstępie, że Orban planuje dożywotnio rządzić, a jego duch ma rządzić jeszcze na 100 lat do przodu.
No właśnie, to jest pytanie finalne.
No wobec tego żadnej alternatywy ideowej, programowej czy politycznej w tej chwili dla Orbana nie ma. Należę do tych obserwatorów i analityków o sceny węgierskiej, którzy uważają i mówią to wprost, że w demokratyczny sposób Orban władzy nie straci, bo ma za dużo narzędzi, środków oddziaływania i wpływu, że to się musi coś stać na, mówiąc po polskiemu, ulica lub zagranica może tutaj coś zrobić, zmienić, ale na to się na razie nie zanosi. Wobec tego, wykorzystując obecne zawirowania tak bardzo widoczne podczas pandemii, że w stosunkach chińsko-amerykańskich dochodzi do praktycznie nowej zimnej wojny, Viktor Orban zaczął zmieniać tonację wyraźnie w tym roku i mówi, że jeżeli, i to ma takie wystąpienie, które u nas absolutnie przeszło bez uwagi, dlatego zareagowałem i poprosiłem obecnego tutaj Wojciecha Przybylskiego, żeby mi dał łamy, żeby wspomnieć o takim wystąpieniu programowym 6 czerwca tego roku w Sátoraljaújhely. Wiem, że to jest nie do wymówienia dla większości nazw węgierskich miejscowości na granicy ze Słowacją, która jest swego rodzaju manifestem wykorzystać obecne zawirowania na scenie światowej, wykorzystać zachwianie się obecnego ładu światowego do tego, żeby przywrócić należne Węgrom miejsce, czytaj, wrócić do złotego wieku epoki świętego i korony świętego Stefana.